I dzisiaj jest ze mną.
A job that needs doing.
Brancu, siemano, siemano.
No i jak widzicie, jesteśmy sobie w areszcie i tutaj jest szeryf, więc porozmawiam
Thanks for freeing the jail. Ironic as that sounds.
Last 2 days we've had a few people go missing.
z nim, bo ma do nas misję.
Only from what we can tell, they weren't lost from the place.
No. I elegancko.
There's been rumors of some place run by Faith's favorites.
Dobra, niech skończy gadać, a potem ten.
The kind of place nobody comes back from. Torture, drownings, sacrifices. People say anyone who doesn't walk Faith's little pilgrimage ends up there.
Ty to tam potem montujesz, więc jakby coś, to wiesz, nie?
I think we got a real problem on our hands, and I need someone to check it out.
Ja.
Someone who can handle themselves if it turns out to be more than just stories. Be careful, Rook.
Dobra. Zbawienie, misja fabularna.
To jest chyba z tym pomnikiem, o ile dobrze pamiętam.
Pomnik my już dawno zniszczyli.
A nie, jednak nie.
Tak, krążą plotki o miejscu zwanym Rozpaczą, gdzie członkowie ruchu oporu są torturowani i zabijani. Musisz zlikwidować dowódców tego miejsca i co nas atakuje. Dobra, ja lecę tutaj do tego...
O kurde, idealnie w drzewo jebłem, o nie.
Żyjesz czy nie?
Nie żyję, zginąłem, bo idealnie, myślałem, że wykręcę.
Ty szmato głupia. Musisz tu mnie atakować, musisz nas atakować. Pożałujesz tego srogo.
Odrodzenie za 10 sekund. Czekaj.
Dobra, ja tutaj jestem przed tym posterunkiem, oznaczę wrogów.
Czekaj, nie zaczynaj beze mnie, bo chcę w dwójkę to zrobimy.
Nie, wiesz co, tylko... Ja tylko ich oznaczę. Zresztą ten samolot zasrany przeszkadza. On tu bombę mi spuścił, skurwysyn.
Ej, o kurde. Ej, laser masz, co?
Kurde! Skąd?
Czekaj, podnoszę cię.
A to z helikoptera. Dzięki. To od samolotu czy co?
Właśnie nie, snajper był tam, patrz, widzisz?
Gdzie? Kurwa, bomba, uważaj!
Jest zaznaczony.
Weź!
Ale cię pomszczę teraz.
Zajeb go.
Pa to. O kurde.
Szmaty się nie da trafić, głupiej. Uważaj, bo bombę pewnie spuści.
Dobra, nie żyję.
Dobra, on się już kurzy. Znaczy, no i leci w dół. Czy nie? Nie, jeszcze nie. Aha, bo już alarm jest.
No niestety.
Dawaj, bij ich, bij ich, bij ich. Dobra, nice. Samolot! Bomba! Kurwa, jebana szmata.
Gdzie? Ty spada, dobra. Zastrzeliłem ten samolot.
Pięknie, Patryk. Ha, bo to są ci zbawcy, co do nas wysłała ta idiotka.
Do you see it?
No.
The transformative power of faith.
Niestety.
The poor souls who struggle with doubt are brought here to be enlightened.
Czekaj, bo tu pełno wrogów jest.
Beautiful, isn't it?
Ona tam coś gada. Zabezpiecz teren, dobra.
Jeszcze jest na górze.
Pode mną jest szmata. Dobra, zeskoczę na niego. Ale dostał! Złamany kark.
No i jeb, nie ma gościa.
Szkoda, że tu nie ma takiego zabijania jak w Far Cry'u 6 nożem.
No.
Tylko pięściami, no nie?
Właśnie.
Przygotuj na zasadzkę.
Kurde, ja...
Słuchaj, trzeba przygotować...
No,
Co?
ja bym, kurde, jakbym Far Cry 6 grał, czy coś takiego. Czekaj, tu damy ładunek zbliżeniowy.
Right, that priestess is gonna
No, powiedz to. Jakbyś grał w Far Cry'a 6.
Że jakbym grał w Far Cry 6, znaczy, no to szczerze powiedzmy, że nagrywalibyśmy go, ale no nie poszedłby mi niestety.
A czy ja wiem? Dobra, słuchaj. Ja zresztą nagrywam tam serię z tego Far Cry'a 6 nowego.
No.
Więc tu są dwa serie z Far Cry'a na moim kanale. Dobra, on wiecie w te ładunki. Nice.
O, już jest po nich.
Ale żeś go rozjebał.
No.
Ocal pozostałych zakładników, ale gdzie oni są?
Oni są, czekaj, jeden wisiał, pamiętam, że...
A to oni tu są, czy co? A, tu są, ja, tu są, ja. Dobra. Jeszcze gdzieś są. Tylko nie wiem gdzie.
Czekaj, tu jest chyba przenieść, a nie.
To musi jakby być takie...
No,
Chyba że oni są w klatce, nie? Czy... Co za...
no właśnie chyba...
O nie, tu ta błogość zastrana jest. Gdzie oni są?
Czekaj, tu może jeszcze, bo tu są jakieś klatki.
A tu jest, dobra.
You're my guardian angel.
Na dole w piwnicy.
Aha.
Była jedna w sumie.
Rook,
A, wszyscy chyba, ja? Ja, wszyscy.
I got the word you killed that priestess.
Don't know how to do
Sounds like you even managed to save some of our own. You got the Cougars back here nice and fired up. Hell of a job, Rook. Hell of a job.
Dobra, pięknie wykonana misja. ZBAWIENIE.
No.
I teraz służyć i chronić.
Let me be the first to thank you, Rook. You managed to track down all our missing persons. I'm gonna have to stop calling you Rookie.
Ej, bo tu się kurde te zrespiły.
It's no small deed.
Co jest?
Outstanding job, Deputy.
Aha, dobra, bo...
Skunks.
No i nie ma.
A, dwie misje zrobiliśmy na raz. Co jest?
Za jednym razem, no.
Patrz, ale idziemy po nią. Widzisz to? Po tą idiotkę.
Those who walk the path do so because it is their choice.
Ale ja właśnie tego nie widzę, tego paska.
Aha, bo tu tylko się mniej myśli.
You don't need to stop them.
O kurde, to jest bomba, uważaj.
These pilgrims seek salvation.
O kurde, no.
Do not interfere with them again.
Wrogowie chyba przed nami, ta. Dobra, dostał hedzika. Dobra, słuchaj, ja tutaj bym wziął jakąś misję. Co tutaj mamy za misję?
Dotrzyj do Fal End. Gdzie to jest, nie wiesz? Gdzie jest Fal End?
Falls End to jest Dolina Holland już.
A to jest tu u nas, czy...
Nie, to jest tam na... To jest drugi region chyba.
Pobłogosławiono cię, mamy przewalone.
No, niestety.
Słuchaj, zaznaczyłem posterunek, ale nie widzę go jakoś. O Jezus, co tu ma... To jest ta błogość zasrana.
Czekaj, bo przed tym raczej nie spierdolimy. No, wiedziałem.
O ja pierdo. Ciekawe, czy w bunkrze będziemy, nie?
No, co za suka z niej.
Welcome to the Blaze.
A, nie mogę się doczekać, aż ją zabijemy.
No.
Ale ona tak strasznie w głowie monta, nie? Wiesz, o co chodzi, tak
Ta, no.
na psychikę wjeżdża.
No właśnie.
Don't you understand what we're trying to build? Or do you just not care? I watch you run this way and that, inflicting violence on those who wish no harm upon you. They're at peace here. They want to be here. I know you have your doubts. But this is the only way the story ends. Nothing you can do can change that. Your friends on the outside, they're controlled by fear. They don't understand.
Fear. <laughs>
<laughs>
But he does.
Mhm.
Ej.
He'll show you.
Ej, to będzie skok wiary? Nie, chyba nie. O, to jest ten. To jest ten.
Nie, to chyba nie.
Hey, Rook.
<laughs> No.
O ja pier...
Come on. Come on, it's okay.
Dobra, my tutaj się nie będziemy odzywać już. Na razie.
I know you're here to take me back. It's okay. She knows. Everybody knows. You think you're doing the right thing.
Mówiłeś już na jakimś odcinku, że prawko robisz?
Thinking that I can risk it.
<laughs> Czy teraz ja to powiedziałem?
I don't.
Nie, to nie mówię jak na żadnym nie.
I don't want to go back.
A.
Ale właśnie ja, no, robię.
Kurde, ja też bym w sumie zrobił, nie? No bo to jest jednak, kurde, przydatna rzecz w tych czasach.
Ever.
To jest potrzebne, to bez tego to ani rusz.
Have you
Ile czasu marnuje się na przykład na takie środki transportu jak autobus.
ever stopped and looked at how your life's worked out? I mean, what you've actually done with it, you know?
No, to teraz tak.
We're told we can be anything, right?
Bez tego to teraz ani rusz.
A famous singer, Hall of Famer, movie star.
No.
Teraz prawko 2700.
We're all gonna be a success, Rook.
O kurde, no.
To musiałbyś sobie oszczędzać.
But no, <laughs> that's just not true.
No. Wszystko kosztuje, no.
We live mundane lives, just doing what
Potem jeszcze auto, to kolejne. Tak.
No właśnie.
someone else tells us to do. Day after day. <clears throat> Everybody thinks they have free will, but come on, when's the last time you did something that wasn't required? Demanded? Nah, Rook. We don't live our lives.
Ciekawe, ile on tak jeszcze będzie pierdzielił Lee.
No.
We live theirs. And we think we have free will. But that is just a lie. An illusion. Huh? Oh, man. I am so done with that. I am done with being the yes man. I am done with being the errand boy. And I am done with being the garbage collector. I am so done. Because
Kurde, ale lipa.
if that is real life, then what is the point?
Dobrze mnie słychać? Halo, halo.
This place gave me the chance to become something I thought I could never
Ojku, wycisz się, zacina ci. Jejku, jak się zacina, ja
Czy zacina?
be. Happy.
Halo, halo.
Kurwa, co tak zacina? Pierdolę, no nie na odcinku, no.
Słychać dobrze, czy?
No halo.
Don't trust the bliss.
Kurde, znowu wywaliło.
Kurwa, no i proszę czekać przy misji.
You need to get the marshal.
Spytaj szeryfa, dobra.
Że jak przejdę już tą grę, jak tą dwójkę przejdziemy... Halo, słyszysz mnie?
No teraz.
5000 pingu. I ciebie teraz też ścina tak...
Halo.
No, halo, i co, lepiej jest trochę, czy...
Now's the time. Don't let the marshal get through those gates.
No pierdziele, masakra. Ja muszę spytać szeryfa, a ciebie co, wywaliło?
No, wywaliło mnie.
Get the marshal now. Rook, you need to save him.
Dobra, widzowie, idę po tego szeryfa, ale wątpię, że mi się to uda.
Kurde, szkoda, że mnie wywaliło, no.
Nie wiem, co ty masz z tym internetem.
No, odwala.
Niezapłacone, czy co?
Nie, jest wszystko popłacone, tylko że odwala coś tam.
O dobra, uratowała mnie ta. Jest? Bodajże? Ty, jest chyba wojna w areszcie.
Mhm.
Napadają chyba na areszt.
O kurde.
A ciebie nie ma, kurde.
No. Niestety.
Just to take the edge off. No, no drugs.
A nie, chyba nie napadają.
Put your guns down.
You just can't come out of the Bliss clean.
I can. I can. Sheriff. All right. Please. All right. I'm not scrambled.
Kurde, ja już chyba nie dołączę. Znaczy, czekaj, spróbuj mnie zaprosić.
Teraz nie mogę, mam cutscenkę.
A.
Kurde, pominąłem przez przypadek, sorry widzowie. No spróbuj dołączyć, do cholery.
Kurde, bo jak to będzie tak wywalać, to...
Kurwa. Dobra, nie widzi.
O, dołącz do gry, dobra, mogę.
Best to stay safe behind the prison walls.
Aha, misja już ten, aha, dobra, czyli ukończyłem już tą misję, ukończyliśmy sobie, dobra.
Them pagans strike at night.
We kept our home base thanks to you.
Tak to jest, jak się ma router, taki wiesz.
No niestety widzowie, no.
<laughs> Taki najzwyklejszy w świecie.
To tak właśnie teraz będzie, no bo tego Patryka ciągle wywala i...
Sorry, didn't see you. Deputy, I need to ask you something.
No, dobra.
Wezmę u tego misję, nie wiem kto to jest.
You ever heard of a fella by the name of Feeney?
Jak on się nazywał?
He was a pharmacist and I don't like that, mister.
Nie wiem właśnie.
Aha, ja na niego przez przypadek
Excuse me, I just having a moment.
nacelowałem.
Okay. You ever heard of a fella? Head over to Jessup's and shut down that no-good dope dealer for good.
Ojcowiskie rozkazy, co to tutaj mamy? Dobra, poczekaj, niech zobaczę. To tak, tu trzeba, co tu trzeba? Udaj się, aha! Okej, czyli to trzeba...
O, widzę, gdzie się mamy udać. Ojcowskie tam.
Gdzie to jest? 2000.
Ja wiem, co to jest chyba za misja.
Ciekawe, ciekawe. Zaraz zobaczymy. To się da przejść? Tak. Dobra, słuchaj, to tak, weźmiemy helikopter i się tam dostaniemy. Albo ten. Wiem, czym pojedziemy, chodź. Ja ci coś pokażę, kurde.
Dobra.
Od razu ci się coś przypomni. No nie do końca, nie do końca. Gdzie ten pojazd jest? Tu, dawaj, wsiadaj.
O kurde. Teraz mi się przypomniało.
A jak, ale...
Jeszcze to tak chodzi jak typowy Maverick.
No, a to akurat ta inna firma, wiesz jako Polaris.
Polaris, no.
Ale jechaliśmy tutaj do posterunku. Więc poczekaj, na cichu, po cichu. Czekamy, ktoś widzi. Zdejmujesz, Czemu strzelasz do nich?
Dobra, sorry, bo tak mi się trochę pomyliło.
Czemu on nie zginął? Dobrze, że go dobiłeś. Snajper! Czekaj, bo oni chyba już... Wyłącz alarm, jak możesz.
Czekaj.
Bo oni chyba już są zaalarmowani.
Pięknie. Serio już?
No i tyle w temacie.
No i to mi się podoba, kurde. Uff, dobra, trzeba jechać do tej misji, bo już mi tu stoper pokazuje, że 20 minut, ale wiesz, jeszcze tam wytnę parę rzeczy, to też takie. Potrzebna karta, masz tam jakąś kartę?
No, no, no.
Bo tu potrzebna karta jest do drzwi.
Nie mam właśnie.
Może jakaś skrytka preperska?
The fly shop's practically a historical monument at this point.
Może, no.
Good to see it back in the right hands.
Ja nie wiem właśnie, gdzie jest ten.
County jail's still safe thanks to you.
Gdzie tu klucz jest? Ty, no co, tu nie ma klucza?
Got a job for any volunteers.
What the fuck? O, masz, jak?
O, jest... No.
O proszę, piwnica. Ej, co tu jest jakaś misja?
A tu będą te, chyba. O ile się nie mylę, anioły.
Nie, czysto.
One tu były kiedyś.
A co to tu tylko tyle jest?
No chyba tylko tyle.
Nie, spodziewałem się czegoś większej. Dobra, widzowie, lecimy do misji, nie marnujmy czasu.
Dobra, to jeszcze jedną misję, ok?
I was trying to find out what the cult is up to at the old brewery.
Ja jedną, no.
I saw trucks full of flowers going in and barrels of drugs coming out.
Czekaj, tylko niech nam coś powie, bo on tu coś ma.
It's a fucking bliss factory. We need to shut it down for good.
O, proszę bardzo, kolejny posterunek. No dobra, no to lecimy tam.
You really turned the tide for us at that jail.
A nie będziemy was tym zanudzać, już tam sobie dojedziemy, to będziemy się widzieć.
No właśnie.
Co, remont robisz?
Znaczy nie remont, tylko se do pokoju. Nie będę już tu na górze mył kompa, tylko tam na dole w tym pokoju.
Tam! O.
No.
Ja pamiętam, że teraz mi się przypomniało coś, jak ja miałem ten i... Nie, szkoda nam chodzi. Musimy przepłynąć i musimy się tam spiąć trochę, tak jakby.
No.
Co to tu z tej wody wylatuje jakaś pa? A to, zasrane bulbus. Dobra, tam zostawiliśmy tego, Polarisa.
No.
Ale no, o kurde, tu jakiś niedźwiedź się zrespił. Co, on cię atakuje?
No już mnie nie atakuje. Czekaj, bo ja mogę talenty se. Aha.
Dobra, jesteśmy na miejscu, patrz, tutaj jest to. I co tu mamy? Aha, to jest
Czekaj, tu po...
Poczekaj, spokojnie, nie nerwowo, trzeba sobie pooznaczać.
No wiem właśnie.
Once you reach the conservatory, you clear the place. The key is burning all them bliss crops.
Aha, to jest jakiś hotel, ja?
It's gonna bring Feeney out of the woods.
Ja.
Good luck.
Dobra, słuchaj. Bierz takie cele, co są najbliżej i co są same.
Patrz, patrz, co z nim zrobię teraz.
Ty, co jest?
O nie. Ja, bo nie przecież...
O kurwa!
Przecież to sensu nie ma.
Ej, no, ja to po cichu robiłem.
Tak?
No.
No ale co przecież ten... Przecież strzelaliśmy, to jest dziwne w tym Far Cry'u, nie ogarniam tego. Nie no, chcesz coś po cichu zrobić, to nie no. Takie to właśnie jest.
No.
Wyłącz ten pierdolony alarm. No i wrogowie.
Aha, się dzień nagle zrobił.
Właśnie z dupy, nie?
No. O kurde, ale powybuchali.
Ech. Kolejni, uwaga. Są jakieś zombiaki chore. Serio takie łatwe?
Dobra, nice.
My gramy chyba na poziomie hardzie, nie? No to takie łatwe jest.
No, też mi się tak wydaje. Dobra, no to ja już będę kończył ogólnie, nie?
A czekaj, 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 bo tu ten. Bo tu jeszcze coś jest do spalenia, czy co?
No.
Czy tylko to wyzwolić?
Aha, faktycznie.
Czy to tylko trzeba wyzwolić, bo nie wiem. Zobaczymy, co powiedzą.
No.
We're doing our best for you, Deputy.
Spal, ja, spalić trzeba.
Aha, faktycznie.
Masz Mołotowa?
Czekaj, ja chyba mam, no, czekaj.
Rachel Jessup turned that over to the cult a while back.
Trzeba to zakręcić najpierw.
Bighorn sheep.
Didn't see Eden's Gate for what they were, I suppose.
Aha, zakręcić, ja. Tylko jak?
Maybe she just didn't care.
Ale czekaj, tu można spalić.
The folks say that's where the cult figured out how to turn all those flowers into the bliss.
Tylko czym to dziadostwo, gdzie tutaj woda jest?
The angels, the judges, the mist. They all started in that miserable place.
Ja tu.
Thank God you shut it
No, w tym małym takim
Sure you want to do this?
down, Rook.
pomieszczeniach.
These flowers have been
Someone's burning the bliss crops! Fight! Deputy, sounds like there's trouble over there. Be careful. And remember, you gotta burn those bliss fields. That'll bring Feeney right to you.
Dobra, chyba się spaliło, nie? Nie, jeszcze się nie spaliło.
No.
You're the one who freed those folks out of the jail.
No to mamy, nie?
Hey, Deputy, Feeney's coming to you.
Wrogowie.
Get ready. This is your chance. Okay, Feeney here.
Kurde, mam mało amunicji znowu.
Uważaj, uważaj, uważaj! Kurde.
No.
Zlikwiduj helikopter, Patryk. Szybko, żeby nam nie uciekł.
A, on nie ucieka, dobra.
Kurde, bo ja nie mam amunicji już.
Serio?
Strzelaj do niego.
No jak on jeszcze leci? Nie ma prawa je. Skurwysynie, no jeszcze będzie uciekać.
Czekaj, ze snajperki w niego.
Czekaj, mi drzewa zasłaniałem. To jest taki gęsty las, że... No co za szmata. No i czym ja go mam gonić? Dupą?
Kurde.
Kurde, no. Ej, no dupa, no ucieknie, no, kurwa.
No kurde.
Zajebiście uciekł.
Ale czekaj, to nie wszystko skąd ja myślałem, że się misja w ogóle cała spierdoli, ale jednak.
No wiesz, to zaś się dłużej robi dziadostwo. No tutaj nawet nie ma jakiegoś transportu, helikoptera, nic, kompletnie nic.
No.
No to jest niemożliwe, że on jeszcze uciekł. Śmieć.
No.
Kurde, no ale gdzie tu jakiś samochód jest? Tego nie chcę robić 5 lat.
Tu jest, na szczęście coś mamy. Ej, ja amunicji. A, dobra, nic nie mówiłem.
Dobra, jedź tam do tego punktu. Dobra, to wytnę.
No.
Dobra, nie ma. Nie będziemy tracić czasu na to. Czekaj, to jakieś auto jest tu.
No.
Posterunek, przejmujemy go?
Możemy.
Dobra, widzowie, jesteśmy tutaj przy posterunku. Teraz po cichu postarajmy się, Patryk. Dobra, tam jest alarm. Zlikwiduj snajpera, bo mnie widzi.
Czekaj.
Szybko!
Ja mam tylko pistolet.
Kurwa, już chuj, widzą nas. A i tak alarm włączyli, zajebiście.
Kurwa mać.
O kurde.
I zginął.
Coś ty zrobił, że ten.
No nie wiem właśnie, coś się podpaliło.
Czekaj, bo tu mam pełno wrogów. Gdzie ty jesteś?
Ja czekaj, ja się trzymię życia na razie. Dobra, dzięki.
Dobra. Czekaj, bo tu pełno. <clears throat> A, leżą.
Ale dostał. Kurwa, bo ja nie mam ten amunicji. Pomocy.
Gdzie jesteś? Idę, idę, idę.
Ajajaj. No, no bo kurde. Z tą amunicją trochę problem.
Kurde, to wszystko za długo zajmuje.
O kurde.
Zbieraj z tych ciał amunicję.
O, mam amunicję.
Ile jeszcze tych wrogów jest zasranych? Ty jeszcze żyjesz, szmato? Ile ty masz życia?
Dobra, nice.
Dobra, nice. Kurde, ile my dzisiaj posterunków przemienia, ale to trzeba tam iść, bo to kurde, już za długo jest ten odcinek, 30 minut.
No.
Ja wiesz, jak to się też zmontuje, to się zrobi 20 minut.
No to też prawda.
A za to będzie szybciej do tej szmaty do pokonania.
No właśnie.
Patrz, już prawie, kurde. Aha, bo ty nie...
No ja tego nie widzę niestety.
A to jest 500 metrów stąd.
The cult's been using that old brewery to cook bliss. Driving them out's gonna go a long way to helping us. Plus, I might be able to find a halfway decent.
Dobra. To on dalej ucieka? Aha, gdzie on jest? Aha, on jest pod ziemią.
On jest w bunkrze. Tu jest.
To jest bunkier.
Wow, Deputy, you got him. No more Feeney, no more drug chemistry.
Szmata zasrana.
We're getting rid of that bliss.
No.
Ain't that something? I'm proud of you, Deputy. I think my boy would be proud too.
Czekaj, niech on to skończy gadać i skończymy odcinek. No i dobra, widzowie, ojcowskie rozkazy wykonaliśmy. No i kurczę, już się zbliżamy do pokonania tej dziwki.
No dokładnie.
Więc to by było na tyle z tego odcinka. Dzisiaj ze mną był
Brancu.
Niara i do następnego.
Siemano, siemano.
Piszcie, czy się podobało i dajcie lajka.
Tak.